Cześć majstry, dzisiaj Wam pokażę, jak skończyć klejenie płytek w łazience. Tutaj jak widać na ścianach już płytki są już wszędzie przyklejone. Tutaj też. No i tutaj na tej ścianie będzie takie lustro jeszcze między płytkami. To jest przygotowane. Płytki doklejone do tej, do tej startówki, co miałem tam wcześniej na, na filmie. Tam jest ta dziura, wentylator. Także tak, no najlepiej teraz na takim etapie już wkleić sobie tą podłogę, czyli gruntujemy sobie. Najpierw odkurzamy, później wiadomo gruntujemy. No i ta podłoga jest fajna, taka po prostu no czysta, nie? No i teraz jak dokleimy tą podłogę, to najlepiej, znaczy no najlepiej, no musimy porzucać sobie te startówki, podkręcamy sobie to. No i jak będzie podłoga przyklejona, no to po prostu tymi płytkami, yy, tymi płytkami z tego, z tej, z tej ściany, co, co będziemy tam doklejać, po prostu docinamy sobie je do, do tej podłogi, nie? Także nawet jak gdzieś coś, jakie, jakieś płytki będą nierówne albo coś, no to zawsze sobie to fajnie możemy, fajnie sobie, sobie to możemy podocinać już, już do tej podłogi, nie? No i jak już podłogę sobie zrobimy, no to wtedy, wtedy zyskujemy to, że, że po prostu jak najmniej yy, no musimy łazić po tej, po tej podłodze, że tak powiem, nie wiem, z drabiną albo z jakimiś takimi rzeczami, nie? Nie trzeba będzie tego zabezpieczać ani nic i, i tak mi się wydaje, że jest najwygodniej. No i później już zostaje już tylko fugowanie, suficik, no to to już tylko gipsowanie, to już tutaj jakichś tam mega ciężkich narzędzi do tego nie będziemy potrzebowali. No i tak sobie to właśnie najlepiej zrobić. No, także dzięki, że oglądacie i dajcie jakąś łapkę, suba. Także dzięki, na razie.